A jednak powstał z martwych, pierwociny spośród umarłych. A więc Jezus jest pierwszą pierwociną zmartwychwstania. A więc z Jego pierwocin śmierci, z Jego cielesności powstaje to nowe, odrodzone ciało, w którym mieści się pełnia Boga i pełnia człowieka. Aby na tej ziemi każdy człowiek wiedział, że to jest pełną prawdą Boga. Bo kogo zobaczymy, kiedy staniemy przed Bogiem? Czy najpierw zobaczymy ducha? Czy najpierw zobaczymy pełnego chwały Syna Bożego, który przeżył w swoim ciele tak jak my? Witaj, bracie człowieku. Witaj, Synu Boży. Witaj, mój bracie, który uwierzyłeś we mnie. Witaj ty, który mnie wyznałeś w tym świecie. Witaj ty, z którym idę z tobą. Skoro bowiem przez śmierć człowieka, to i przez człowieka zmartwychwstanie. A więc ten człowiek, który z małego imienia przekazuje życie potomstwu, to ten człowiek z dużej litery przekazuje zmartwychwstanie. Bo jak w Adamie wszyscy umierają, tak w Chrystusie wszyscy zostają ożywieni. A przecież na czym polega zmartwychwstanie? W tym trzecim swoim znaczeniu i czwartym. Muszą ze śmierci zmartwychwstać i muszą zostać przybrani w ciało, bo zmartwychwstanie zakończy proces zbawienia człowieka. Łączy się duch, dusza i ciało. I na nowo integruje się człowiek w zmartwychwstanie. Dlatego zmartwychwstanie jest dla integracji człowieka konieczne, bo w śmierci umiera jego ta część materialna, a ta duchowa pozostaje w relacji z Bogiem. Również jest powstaniem z umarłych. Co siane dla zniszczenia, powstanie dla niezniszczalności. A więc to, co powoduje śmierć, powoduje zniszczenie dla niezniszczalności, bo zmartwychwstanie będzie już niezniszczalne.
A ciało ludzkie i śmierć człowieka będzie zniszczalna. Co siane dla poniżenia, powstaje dla chwały. Wydaje się, że śmierć jest niechlubna. Wydaje się, że śmierć człowieka jest niegodna. Dlaczego człowiek musi umierać? Dlaczego jest takie przeznaczenie człowieka do śmierci? Ponieważ jest przeznaczeniem do chwały. To ludzie myślą, że przeznaczenie do śmierci jest przeznaczeniem do hańby. Bo to, co jest siane dla niemocy, powstanie dla mocy. Bo mocą Boga zostanie ciało śmiertelne z prochu i z tej rzeczywistości pozostawionej po śmierci człowieka przywrócone do mocy. Ciało jest siane ożywiane duszą. Powstanie ciało duchowe. To ciało ożywiane duszą stanie się ciałem duchowym. Odtąd ciało będzie duchowe. Teraz ciało jest materialne. Teraz dusza podtrzymuje ciało, a potem zostanie przemienione ciało w duchowe. A więc jeszcze nie wiemy na pytanie, co z ciałem umarłych, w jakim ciele wstaną? Wstaną duchowym. I tak jest też napisane, stał się pierwszy człowiek Adam duszą żyjącą, a ostatni Adam duchem ożywiającym. A nie najpierw duchowe, lecz ożywiane duszą, potem duchowe. A więc człowiek jest tu na ziemi prowadzony bez Boga tylko przez duszę. To jest jedyny ślad rzeczywistości duchowej. Jeśli wierzy, to może poddać się prowadzeniu Boga. I dlatego będzie w tej rzeczywistości przeprowadzany. Pierwszy człowiek z ziemi, gliniany. Drugi człowiek z nieba. Jaki ten gliniany i takimi gliniani, a jaki niebieski, takimi i niebiescy. A jak nosiliśmy podobieństwo do glinianego, będziemy też nosić podobieństwo do niebieskiego. Czy bez zmartwychwstania jest możliwe to, aby człowiek stał się człowiekiem niebieskim, duchowym? Nie jest możliwe. I dlatego, a tak mówię wam, bracia, że ciało i krew nie może posiąść Królestwa Bożego, ani też zniszczalny nie wchodzi w posiadanie niezniszczalności. Oto oznajmiam wam tajemnicę. Nie cali umrzemy.
Od czasu sporów naukowych o duszę zaczął się problem definicyjny następujący. Dusza jest też materialna i duszą można manipulować, mówią naukowcy. To znaczy, że dusza nie jest duchowa, że w niej nie ma pierwiastka duchowego. Czy dusza jest śmiertelna, czy nieśmiertelna? Dusza, skoro jest materialna, to jest śmiertelna. Ale to przecież najpierw było odbicie człowieka. Człowiek był ten gliniany połączony z duszą, tak? A ten niebieski, duchowy połączony z kim? Z Bogiem. A więc nie cali umrzemy, ale cali dostąpimy odmienienia. A więc w tej całości po zmartwychwstaniu wszystko zostanie zintegrowane. Czyli jeśli nie wszystko umiera, to znaczy zostaje pierwiastek człowieka, który łączy się z Bogiem, który był świątynią Ducha Świętego, przez którego należał do Boga. I ten pierwiastek Boga, ten ślad Boga, ten znak Boga, ten znak świątyni duchowej pozostaje żywy jako dowód. Ten dowód, który przedstawi Syn Boży Ojcu, to jest ten, który we mnie uwierzył. Już jakby pokazywałem dzisiaj próbę sceny powitania w niebie. Witaj, mój synu umiłowany. A więc, ale natomiast cali dostąpimy odmienienia w jednym momencie, w mgnieniu oka, na ostatni głos trąby, bo da znak trąba i umarli powstaną jako niezniszczalni i my dostąpimy odmienienia. To nie będzie już tak jak poród fizyczny, ale będzie to ożywienie w mgnieniu oka. Już nie będzie tego procesu przemieniania, bo trzeba by tutaj zniszczalne przywdziało niezniszczalność, a my doznamy odmienienia, bo trzeba by tutaj zniszczalne przywdziało niezniszczalność, a tutaj śmiertelne przywdziało nieśmiertelność. Gdy natomiast to zniszczalne przywdzieje niezniszczalność, a tutaj śmiertelne przywdzieje nieśmiertelność. Czy to nie są zagadnienia naukowe? Co jest niezniszczalne, zniszczalne? Co jest śmiertelne i duchowe?
Podczas ostatniej konferencji, na której byłem, tej poprzedniej, była apologetyka i zagadnienia duchowe. Co jest duchowe i kiedy jest duchowe. A tutaj śmiertelne przywdzieje nieśmiertelność, wtedy spełni się owo zdanie zapisane. Połknięta została śmierć dla zwycięstwa. Gdzie jest Twoje śmierci zwycięstwo? Gdzie jest Twoje śmierci żądło? Tym żądłem śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Bogu niech będą dzięki, bo zaczynamy już rozumieć, że sylogizmy na temat zmartwychwstania zaczęli tworzyć Judejczycy w tym kościele, w tej wspólnocie, przygotowani do tego religijnego życia przykazaniowego, w którym tworzyli te sylogizmy i dlatego postawili sylogizm, a w jakim to ciele zmartwychwstaniemy. I widzimy tutaj, że znowu pytają z poziomu prawa, a nie z poziomu Ducha Bożego. W nich jest jeszcze cały czas w środku bardzo często litera prawa i świątynia prawa, a nie zagościła jeszcze w nich świątynia Ducha Świętego. Bogu niech będą dzięki. Dlaczego? Bo daje nam zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. A zatem, moi umiłowani bracia, bądźcie wytrwali, niezachwiani, zawsze celujący w dziele Pana, świadomi tego, że wasz trud nie jest bezowocny. To zdanie łączy się z tym z 12 rozdziału, gdy mowa jest, że są rozmaite działania. Te cztery części tego zdania, a więc umiłowani bracia, po pierwsze, bądźcie wytrwali, po drugie, niezachwiani, po trzecie, celujący w dziele Pana i po czwarte, świadomi tego, że wasz trud w Panu nie jest bezowocny. Te cztery elementy służby człowieka wierzącego. Te cztery elementy sięgające w tej służbie w kierunku wiecznej bezowocności. Te cztery elementy mówiące o tym, że to wytrwanie i niezachwianie, że to celujący w dziele Pana, jakby ciągle pytający się: Panie, co jest Twoim dziełem, które mam wykonać tutaj na tej ziemi? Co tutaj mam uczynić? Co mam tu zrobić? Jak to mam zrobić w dziele Pana?
Ojcze, prowadź wszystkich uczestników tej konferencji w Twojej miłości, w Twoim Duchu Świętym, na Twojej drodze do każdego, każdego do tego miejsca, do którego jeszcze musi dotrzeć. Każdego do tego punktu, którego musi dotrzeć. Aby zaspokoił w Tobie, który dajesz i zaspokajasz wszystkie myśli w Chrystusie i wszystkie potrzeby w Chrystusie, aby wszystkie zostały zaspokojone. Aby każdy z uczestników tej konferencji nauczył się tego, co może zrobić dla swojego Pana, aby znalazł to dzieło, w którym będzie celował, aby znalazł tą posługę albo te różne czynności i dary, przez które może być użyteczny bardziej w służbie dla Chrystusa. Proszę, aby każdy w ciągu najbliższego roku do następnej konferencji odnalazł coś ważnego dla siebie, co uczyni dla Pana. Coś, w co się włączy i za czym pójdzie. Panie, prowadź wszystkich w Twojej miłości i w Twojej łasce. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.